Witam do Avalkiz, to jest ostatni odcinek z Transport Fever 2, przynajmniej z tego tak jakby sezoniku tutaj, prawda, na tej mapie i tak dalej. Następnie jeszcze jest szansa, że to się pojawi gdzieś tam na live'ach, także zapraszam Twitch TV /Avalkiz, tam były już live'y z tej gry, jeszcze na mapie Polski, też z modami, także możliwe, że jeszcze będziemy coś tam robić. W każdym razie na kanale tutaj się to kończy, prawdopodobnie teraz miejsce Transport Fever zajmie seria Satisfactory, bo Satisfactory ma też update już jakby w głównej gałęzi, więc tam się przejdziemy. Przeniesiemy teraz, no i Scrap będzie, jak wyjdzie tryb survival do Scrapa, także już wasze pytania mam nadzieję, że zostały odpowiedziane. A co z Uazem? Uaz jest, powiedzmy, że w malowaniu teraz podobno już, także możliwe, że już niedługo coś się tu wyjaśni. No, był też update do samej gry, do Transport Fevera, polegający na tym, że mamy nowy tryb budowy dróg. I to jest to, co ja się wściekałem. Jak ktoś oglądał te filmy, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Bo jak tutaj sobie wyjdziemy, teraz są dwa tryby. Tutaj jest taka prosta droga i taka krzywa droga. Chodziło mi o to zawsze, że jeżeli chcieliśmy z tego miejsca wyprowadzić drogę dalej na wprost, no to ten tryb jakby się nie zmienił, nie? Także patrzcie, to trzeba się namęczyć, żeby to cholerstwo <laughs> się, kurczę, chciało na wprost jechać, to trzeba było sobie tu, o, no to tak, no nie dało się po prostu zrobić dobrej, prostej drogi w takim miejscu, jako takiej kontynuacji. Trzeba było zburzyć to i dopiero zrobić prostą, albo tak jakoś, wiecie, wymodlić to tutaj jakoś, żeby to się tak w miarę ułożyło na wprost. Może z tej strony mi się uda jakoś lepiej. O, z tej się tak w miarę udało, także tutaj i tu jakby ten tryb został. Ale teraz jest drugi tryb takiej prostej drogi i możemy zrobić po prostu coś takiego. Kurde! Szkoda, ale się w sumie kończy akurat ten sezonik, powiedzmy, bo teraz dopiero można miasta fajnie budować. <laughs> Także mamy taki tryb, dzięki któremu można zrobić po prostu prostą drogę i potem ją tam sobie dopasować. Też niestety nie ma jakiegoś przyciągania, może jakimś shiftem, kontrolem. Nie bardzo tutaj się coś dzieje, no ale mamy w każdym razie możliwość teraz zrobienia takiej drogi dużo, dużo, dużo prościej. I to jest fajne. Przecież prościej jest. Prościej jest zrobić proste drogi. No, co do rzeczy, które zrobiłem jeszcze poza odcinkiem, oprócz tego, że pomyliłem numery odcinków i wypuściłem wcześniej późniejszy, a ten późniejszy wcześniej, no to teraz tak jeszcze, dookoła Farnham jest teraz taka masna obwodnica. Wymieniłem też tę tutaj krętą, wąską, gruntową drogę już na taką szybkiego ruchu. Tutaj też szczególnie dlatego, że tu jeszcze jeżdżą ciężarówki moje na tej takiej super długiej trasie. Stamtąd z Dewsbury, tam z tych pudełek tutaj do Darwen właśnie. No i przebudowałem ten węzeł śmierci, który był tutaj.
Bo tu było dosyć ciężko przejechać przez niego pociągom, bo tu się dużo linii krzyżuje i w ogóle. No i teraz jest to troszeczkę przerobione, jest tych torów tu więcej, te rozjazdy są takie bardziej łagodne, więc prędkości też są większe, szybsze, bo tu widać, ile tu się linii, prawda, krzyżuje i wszystko. Także teraz jest dużo lepiej. Pociągi to już się nie zatrzymują za bardzo przed tym węzłem, przed tymi światłami. Także jak widać, jest trochę lepiej. Tu widzę, jedzie chyba paliwo do Farnham, także on pojedzie, się chyba ten zatrzyma tutaj. Paliwo będzie miało pierwszeństwo, bo na ten sam tor wjeżdżają. Teraz akurat tak się zdarzyło, ale naprawdę tutaj działa to dużo sprawniej. I coś jeszcze? W sumie chyba nie. A, naprawili te autobusy, co mówiłem ostatnio, że takie były tutaj emisje, jakby ktoś bombę nuklearną zrzucił, także teraz już jest to naprawione. Aktualizację sobie pobrałem, także jak też mieliście autobusy ściągnięte tam jakoś 2-3 tygodnie temu, jak oglądaliście ten odcinek, to coś takiego chyba 3 albo 2 tygodnie <laughs> temu to zaktualizowali tego moda. Ja dopiero teraz nagrywam świeży odcinek, więc no dopiero teraz mamy też naprawione, zaktualizowane. W każdym razie to już jest, te emisje są poprawione, już ludzie nie krzyczą i jest spoko. Ustawiłem też chyba utrzymanie wszystkich pojazdów w ogóle na wysokie, tak jak widać, i dzięki temu mają lepszy stan. Emisje <laughs> 69. No, także troszeczkę lepiej to działa. No i jako takie podsumowanie całej serii, no to tak, po pierwsze, wszędzie mamy wszystko dowożone, co prawda niekoniecznie tam może w 100%, tu można by jeszcze na tej mapie posiedzieć, trochę to dopracować, ale na razie sobie darujemy, tak jak mówiłem, ewentualnie na Twitchu zapraszam, będą odcinki z mapy Polski i tam też jakieś mody, może jakieś więcej modów, albo co, może coś ponoć fajnego jest też na warsztacie Steamowym, bo tam nie zaglądałem, także tam sobie możemy zobaczyć jeszcze. Farnham jest w sumie chyba najgorzej, bo 20% paliwa tylko dostarczam, a tak to tu mamy 60, 40, tu jest 80, 60, tu jest 30, 80, 20, 50. Fajnie, że pudełka, najkrótsza trasa z pudełkami ma najmniejszy <laughs> jakby, najmniejszy ten, a w ogóle ile tutaj pudełka do Whitchurch widzę tutaj cierpią, a do Darwen, do Dewsbury, a co tu, ale to linia 12 chyba jest, tak. Na linii 12, tylko że te ciężarówki tu jeżdżą takie trochę pustawe, także no to też jest taka kwestia. No, więc tak jak mówię, wszędzie wszystko mamy dowożone, miasta się tam w miarę rozwinęły, mamy rok 2012. Kible dalej, no oczywiście na torach radzą sobie świetnie, natomiast straszny problem macie z tym, że ja nie mam tutaj samolotów. Ale taki problem niektórzy mają, znaczy niektórzy jakby rozumieją, że ta mapa jest na tyle mała, że samoloty tutaj nie mają sensu za bardzo, no ale taki macie z tym problem, że zrobimy sobie dzisiaj samoloty. Tylko teraz tak się zastanawiałem właściwie gdzie i ja myślę, że tę najdłuższą linię z pudełkami właśnie z Dewsbury można by było zlikwidować linię ciężarówkową, czyli tutaj do Darwen, tak, do Darwen.
I te pudełka do Darwin wozić po prostu samolotami, bo tu jeździ też mnóstwo ciężarówek, wszystkie je sprzedamy w cholerę i kupimy sobie ze dwa samoloty i one prawdopodobnie mogłyby to zaspokoić tam to ten, także <clears throat> remont chciałoby się rzec, ale na razie jeszcze nie będę nic usuwał. Robimy sobie, uwaga, lotnisko, pierwsze lotnisko, <laughs> lądowisko, czekajcie, towarowe czy lotnisko towarowe? Dla małych samolotów. No ja bym chyba takie lądowisko tylko zrobił, to nie ma co jakiegoś takiego turbo-burbo portu lotniczego robić. Zobaczcie, to miasto, ten port lotniczy jest większy niż pół miasta, także to nie ma za bardzo, nie ma sensu, nie? Lądowisko zrobimy, powinno wystarczyć. Teraz tak, obracalkiz. Tu się akurat ładnie zmieści i gdzieś tu. Tylko że nie będzie dojazdu tam, ale dojazd zaraz jakiś zrobimy, proszę bardzo. Cyk, 5 milionów wydane. O, bardzo ładny koniec pasa startowego w drzewach i w górze. Nie, no bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja bym zostawił. Dobrze, dadzą sobie radę, słuchajcie, no pilot to musi mieć jakiegoś skilla, to nie jest tak, że tutaj, wiecie, pierwszego lepszego tam z ulicy się bierze jakiegoś gościa i on po prostu dawaj, wsiadaj, mordo, lecisz, lecisz, lecisz z tematem. Tylko, wiecie, to są fachowcy i oni się dadzą radę. Tu, o, tutaj już to zrobimy. Jakieś takie połączenie, co jakaś kolizja znowu wyskakuje niestety. Tu jeszcze kawałek tak na wprost. Chodzi o to, że tu trzeba jakąś drogę zrobić, żeby było połączone jedno z drugim. Nie wiem, czy to wystarczy. Jest, dobra, jest połączone, jest ok. Okej, to jest też oczywiście modułowe, jakby ktoś pytał, także możemy do tego dokładać, co prawda niestety nie pasy startowe, ale takie terminale możemy zrobić, tutaj też terminal pasażerski, wozić tutaj też pasażerów stąd. Możemy dołożyć hangar, który działa po prostu jako, no, jak lokomotywownia, jak tam zajezdnia i tak dalej, gdzie po prostu kupujemy samoloty, no i tam budynek główny i w sumie to tyle, nie? Oczywiście w tym większym lotnisku tych opcji jest chyba troszeczkę więcej, bo tam jeszcze jakieś budynki dodatkowe były, czy coś tam, nie wiem dokładnie, ale na razie to nam wystarczy, tak jak mówiłem. No i teraz oczywiście drugie lotnisko gdzieś w Darwin. No i teraz tak, Darwin swoje tutaj rejony komercyjne, a 50% już dowożę, lepiej niż zaraz tam rzut beretem. Ale mniej ciężarówek będzie, bo tam jest ich już troszeczkę aż za dużo, to akurat jest. No to akurat jest tutaj troszeczkę za dużo ciężarówek na tej linii, bo tu jest chyba ich z 40 albo z 50 na jednej tej, także to można będzie zlikwidować. Dobra, pokażcie mi Darwin. Handlowe rejony ma tutaj, czyli akurat ten przystanek w miarę wszystkie je ogarnia, więc ten przystanek sobie zostawimy. Lotnisko możemy sobie dać gdzieś kapkę dalej. Nawet nie wiem, czy gdzieś nie tutaj, żeby te samoloty, wiecie, miały trochę dłuższą trasę do pokonania, żeby to miało sens.
Też lądowisko towarowe, chyba że tutaj gdzieś po prostu. Tu sobie zrobimy, dobra. Też tak na uboczu troszeczkę, ale powinno być fajnie. Dobra, 5 milionów, proszę bardzo, wydane. Tutaj teraz jeszcze sobie musimy zrobić, proszę państwa, stację ciężarówek. A tutaj gdzieś na przykład z boku. Cyk. Coś tu się jakoś teren... O matko! Dobra. Remont! Kurde. Dobra. Jednak troszeczkę trzeba tutaj spojrzeć na to z innej perspektywy. I troszeczkę to podnieść. Nie wiem, czy to tak, czy to więcej, mniej. Musi być perfekcyjnie, słuchajcie. O, no może być. Musi być perfekcyjnie, ale też avalkiz o, może być tam pół metra wyżej, niżej. Dobra. I tutaj sobie to łączymy. Na pewno to musi być połączone oczywiście z lotniskiem. Czyli zrobimy sobie tak. I tutaj teraz wyjazd taki. To powinno wystarczyć. Światła się piękne zrobiły, bardzo ładnie. Zasięg tu widać jest, bo jest podświetlone. No i teraz tak, nowa linia. Najpierw ta tutaj samochodowa, która będzie woziła sobie tutaj rzeczy. I to nazwiemy przeładunek towaru w... Gdzie? Darwin. Darwin, proszę bardzo. I w sumie mogłyby się tutaj ciężarówki do pełna ładować, żeby nie jeździły tak na pusto. Także dawaj mi to jeszcze. Przeładunek towarów Darwin, Darwin Transfer, macie tutaj do pełna załadunek, dawaj. Kupimy sobie tutaj, kupimy i tak nowe, bo te co tu jeżdżą to pewnie są stare, zużyte już, także kupimy sobie nowe ciężarówki. Czy coś zmienili z tymi manami? Mana, mana. Dalej, pojemność 20, utrzymanie większe od tych, które mają pojemność 25. Emisje tutaj też są pewnie wyższe. No kurde, 81 emisje, a te mają emisję 67. Robią te mody, kurcze, nowocześniejsze ciężarówki niby niż te, a są mniejszej pojemności, mają wyższe utrzymanie. Dobra, nie, dobra, przepraszam, troszeczkę niższe utrzymanie. Troszeczkę niższe utrzymanie. Ale są... Ach, kurde. Ja bym to lepiej zrobił. Znaczy nie umiem, ale jakbym umiał, to bym to lepiej zrobił. Dobra, kupimy sobie tutaj 3 ciężarówki. 3 ciężarówki bym tutaj dał i do przeładunek towarów Darwin, dobra. Teraz tak, linia taka sroga, która idzie sobie tędy, czyli pudełka do Darwin, zarządzaj pojazdami, wszystkie sobie sprzedamy w cholerę. Cyk. Dzyń, ile dostałem? 300 tysięcy? 300 tysięcy za każdy ten. Dobra, no i teraz przeładunek, nie przeładunek, pudełka do Darwin sobie usuwamy, jak te linie się usuwało teraz w ogóle, halo. Tędy. Pudełka do Darwin zlikwidowane, proszę bardzo. I teraz nowa linia. Samoloty będą sobie latały stąd.
Tutaj. Tutaj też niech się ładuje do pełna, bo czemu nie? Tak właściwie, to czekajcie, przypadkiem nie trzeba cegieł w Duisburg. Jak trzeba było cegły w Duisburg, akurat nie, to byśmy trochę sobie na tym nawet zarobili więcej. W Bebington są na przykład, to można by teoretycznie lecieć stąd z tymi cegłami do Bebington. I wiecie co? I tak chyba zrobię nawet. Kurde. Bo do Bebington pewnie też te cegły jeżdżą właśnie z... Czy tutaj jeżdżą? Nie. Gdzie tu te cegły przyjeżdżają, halo? Gdzieś tu skądś wożę cegły, tylko gdzie one mają przystanek swój, <laughs> halo? A jest, cegiełki do Bebington. Jeździ jeden pociąg. Stąd właśnie. Cegiełki do Bebington. No teoretycznie, słuchajcie, można by to było chyba tutaj połączyć jakoś. Tylko nie wiem, czy jak zrobię tutaj drogę, to nie, tutaj połączenia niestety nie ma. Musiałbym też jakiś taki, kurczę, przeładunek chyba tutaj robić. No tutaj się żadna droga nie chce przyczepić. No nic dziwnego, to jest w końcu pas startowy z tej strony, no hello! Także to już jest za długo trochę tej fabryki materiałów budowlanych, niestety. Chociaż nie wiem, jakbym zrobił tutaj jakąś drogę, taką małą ulicę powiedzmy. Może się coś połączy wtedy? Będzie ta droga krótsza? Nie, niestety nie. Połączenia nie ma. Nie ma połączenia. Musiałbym tu wozić ciężarówkami przeładunek stąd tutaj. No i teoretycznie można by było tak zrobić. Dobra, wiecie co? Tak zrobimy, kurczę. Jak robić samoloty, to już robić samoloty. Także w Bebington sobie zrobimy też piękne lotnisko. Proszę bardzo, też takie małe, bo czemu by nie? Oczywiście sobie w tę stronę. Co prawda te samoloty będą... <laughs> Tak bez sensu te samoloty są, no ale... No niech tam, niech wam będzie, no kurde, już tam, dobra. Tutaj cyk. Tutaj teraz jeszcze oczywiście stacja ciężarówek. Niech będzie tu bliżej. Jak tam wysokości? Trochę za wysokie wysokości. Tu są dobre wysokości. I tutaj gdzieś przystaneczek w tych cegłach. Gdzieś powiedzmy tu. Wszystko w zasięgu powinno być wtedy. A, tylko to jest przystanek. Wróć! Przystanek wyładunkowy dla ciężarówek. O, teraz będzie. Dobra.
Droga, ulica taka, proszę bardzo. O, i tutaj możemy, słuchajcie, użyć teraz tego magicznego narzędzia, żeby zrobić tutaj taką prostą drogę. Cyk. Oczywiście ją tutaj też trzeba troszeczkę dalej dać, jeszcze żeby było też połączenie z portem lotniczym. Robimy sobie takie coś i tutaj takie coś. Cyk. Czy to ma zasięg? Ma zasięg. Bardzo dobrze. Teraz tak, linia. Stąd. Cyk, cyk. Przeładunek cegieł w Bebington. Proszę bardzo. Stąd raczej nic nie wozimy już do Dewsbury, to raczej nie ma tu sensu. Także teraz tak. Te cegły pociągiem wtedy nie będą jeździły, sobie ten pociąg usuniemy, całą tę linię właściwie. Natomiast tu będzie trzeba... Gdzie tu mam jakieś zajezdnię? Mam tu w ogóle jakąś zajezdnię w Bebington? Nie ma! A nie, jest tutaj. <laughs> Zgubiłem ją. Tak się już zabudowało wszystko, że... Nie, dobra, też trzy ciężarówki. Proszę bardzo. Przeładunek cegieł. A, tylko że jeszcze ta linia też by mogła być, że z załadunkiem do pełna. Zarządzaj linią, Bebington postój, załadunek do pełna, proszę bardzo. I potem stąd te samoloty sobie będą tam wracały. No, także tak. Gdzie to jest teraz znowu? To się chyba jakiś numer zrobi. Czy to jest linia 9? Tak, to jest linia 9. Matko. Linia 9. Dobra, teraz najpierw trzeba w mapę kliknąć w świat, żeby się wsadem nie przemieszczać między tymi. Dobra, Dewsbury postój, Darwin postój i teraz jako trzeci przystanek to jeszcze mamy tutaj Bebington Wschód. No i teraz mamy taką arcyfantastyczną tę trasę. Zanim się samolot rozpędzi, to już będzie musiał podchodzić do lądowania. No ale chcieliście, to proszę <laughs> bardzo, nie? Dobra, Bebington Wschód. Tam mamy w Darwin dół, mamy też do pełna może. Niech te samoloty po prostu pełne latają, niech nie tracą, kurczę, paliwa i tak dalej. Mam nadzieję, że tu mniej więcej... Ile tam tych cegieł trzeba? 129, a tu pudełek... Ile? Poka te Dewsbury. 249. Dobra, chyba bezpieczniej tu będzie jednak nie ładować tego do pełna. <laughs> Chyba jednak nie. Dobra. A samochody tutaj chyba jadą, tylko nie wiem, aha, tak dookoła troszeczkę. No trudno, trudno, dobra. No i teraz tak, kupujemy sobie, uwaga, samolot. Towarowy samolot. Czy to jest tylko ten? Jeden taki? Pojemność 12.
Remont. Kurde. Remont, bo wiecie co, bo tutaj nie ma po prostu w ogóle samolotów dostępnych <laughs> ciekawych, tylko teraz to jest kurde takie... O! Wielkie to teraz będzie, a tu może tunel się uda zrobić. Kurczę, nie wiem. Dobra, remont remontów. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj. Ciekawe, czy teraz się tutaj drogę uda zrobić pod spodem. O, nie, nie tędy, tutaj takim czymś, o. Czy tu by się dało zrobić tunel? Tak! No to tyle dobrze. Tyle dobrze. Co prawda to on jest taki trochę, bo tutaj tylko to jest i tu nic nie jedziemy, ale dobra. Czy to jest dalej Bebington? Tak, dobrze. Kup pojazdy. No tych jest trochę więcej do wyboru. Tak, zdecydowanie. Tylko teraz trzeba tutaj też wykonać mały, mały remont. Boom. I tutaj zrobimy gotowca, tu nie będziemy go edytować jakoś specjalnie. Ile to kosztuje? <laughs> Trochę drożej niż tamten. Tu zrobimy to tak po prostu. Już mi się teraz nie chce kombinować. Mam nadzieję, że tak, z postu się przestawiło. Dobra, i jeszcze trzeba zamienić <laughs> to lotnisko tutaj. No z tym może być problem, bo tu jest trochę ciaśniej. Ale zobaczymy, czy się zmieści. Zmieści. Co prawda wytniemy dużo lasu. Greta będzie niezadowolona. Ja też zresztą byłbym niezadowolony, jakbyśmy widzieli tyle lasu. I to lotnisko mogłoby być trochę dalej rzeczywiście. Oh. A dobra tam, kurde, co się będę, proszę bardzo. Jest, no siema. Dobra, ulica. Coś tam jakieś nowe tankowce, holowniki, bombardiery, kurde, po co? To nie czarny bombardier, to mnie nie interesuje. Dobra. Tutaj piękny, piękny <laughs> bardzo ładnie, nie widzę żadnych problemów tutaj. No, także ten, linia została, żyje, wszystko bardzo ładnie. Dobra, kup pojazd, teraz tak, towarowe jakieś takie. Jakieś, co tam, jak tam, jakieś większe myślenie, większe, szybsze, takiego Boeinga 757 na przykład, co wy na to. Polew jest trochę wolniejszy, ale jest bardziej pojemny. Wezmę tego najszybszego, kurde. To ten jest najszybszy, tylko pojemność ma małą. No to tego weźmiemy, dobra, kupimy sobie takie 3. Proszę bardzo, i wszystkie przypiszemy do linii numer 9. Plup. Proszę bardzo. Leci, jedzie, już, zaraz będzie. No, tylko tak, tutaj cegły musielibyśmy mieć jakieś jeszcze, nie? To chyba jeszcze tego nie zrobiłem, także tutaj linia, nowa linia, stąd tu, przeładunek cegieł.
Proszę bardzo. I do tej linii sobie kupimy tutaj też jakieś takie ze 3 pojazdy. A tu się da cegły? O, tu się da cegły, dobra. 3 pojazdy, cyk i na przeładunek cegieł. Proszę bardzo. A teraz tutaj linię cegiełki do Darwen. Nie, to zostaje akurat, sorki. Czekaj, co? Cegły do Bebington ja wożę... Ach, pociągiem! Czekaj, ta, dobra. Czyli to... Tego dzioda trzeba niestety skasować. Zarządzaj pojazdem, cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, cegiełki do Bebington też można tę linię już skasować. Zawieszamy połączenia kolejowe. Proszę bardzo, perfekcyjnie. No. I teraz będzie tylko przeładunek cegieł tutaj cokolwiek woził. Samoloty tutaj już lecą, na razie puste, ale to się tam potem zrobi. One chyba wszystko mogą, prawda? Pojemność tak właściwie. Mogą wszystko, jeszcze tylko się upewnijmy. Tak, wszystkie towary, dobrze. No to se tu będzie leciało. Tutaj tylko odbieramy, natomiast tutaj już się powinno coś zacząć zbierać. Już 4 pudełeczka są, bardzo ładnie. No, także to by było tyle. Teraz sobie trochę przyspieszymy czas, zobaczymy, jak to się tutaj zachowa, jakie samoloty będą latały. Czy gdzieś jeszcze widać, czy coś tu gdzieś leci, czy nie leci? Gdzie są ci samoloci? Tu są ci samoloci. Tu jest jeden. Co tam, jak tam? Jesteśmy dosyć wysoko nad... <laughs> Ale to jest śmieszne, naprawdę, na takiej małej mapie, żeby samoloty latały, no. On dłużej będzie do lądowania podchodził niż... Och! No ale chcieliście to, proszę, proszę bardzo, no. No, proszę bardzo. Dobra, lecimy razem z nim, on sobie wyleci chyba poza mapę. Nie sądziłem, że tak się da nawet. O, to jest w sumie ciekawa koncepcja. Bardzo, bardzo ładnie. No ale dobrze, no. <laughs> Będzie dłużej krążył w powietrzu niż, no spoko. Ciekawe, jak mu wyjdzie potem... Tak nad tymi drzewami tak ledwo, ledwo mu się udało, no ale dobra. Jedzie się teraz załadować ładnie. Czemu on już jest tak jakiś brudny? W stanie bardzo dobrym, a już zardzewiał. Nowy samolot, no ech. Dobra, i co tam, jak tam? No do pełna się nie załadował jeszcze niestety. Tam już leci za nim zaraz drugi. Zobaczymy, a tutaj już ląduje trzeci. O, przyleciał mu nad głową. Jakiś unbunching może czy coś, żeby tu... Nie, nie bardzo. Dobra, wystartował bardzo ładnie. Co to za hałasy?
Dziwne hałasy. Dobra, ale lecimy sobie teraz tam. No i tak to proszę bardzo. Możliwe, że troszeczkę szybciej niż już podchodzi do lądowania. Już troszeczkę szybciej może niż ciężarówka. Chociaż czy ja wiem, te samoloty mają trochę znerfioną tę prędkość. Chyba trochę, może, nie wiem. O, i tu chyba wlecimy w komin? Nie, odkaziliśmy tylko podwozie elegancko dymem z kominów. I jesteśmy na miejscu. Tu będziemy rozładowywali pudełka i załadujemy cegły. Cegieł jest 30, 38. Więc no, oczywiście przychody tego samolotu pewnie nie będą zbyt, zbyt dobre. Jakby on latał pełny, to może wtedy. Cegieł załadował prawie pełno. No może i to będzie nawet rentowne, nie wiem. Widzę, że... Czemu dalej cegły jest pełno tutaj, halo? Cegły do brat... To jeszcze tu jeździ. Dobra, no to by było tyle. Proszę bardzo, są samoloty, chcieliście samolotów, są samoloty, także enkodowanie przeciążone zmieni ustawienie, co? Jak była jakaś teraz klatkowa na tym odcinku, czy nie? Nie wiem, ale dziękuję za oglądanie. W takim razie, tak jak mówiłem, jest to ostatni odcinek tej serii. Więcej Transport Fevera w moim wykonaniu to już tylko na Twitchu ewentualnie, ale nie obiecuję, kiedy będzie. Jak zrobię, to będzie. Scrap, jak będzie survival. U was się maluje. Na razie, do widzenia.